Cześć, cześć, z tej strony Shadow, a ze mną jest...
S3queR.
No i nagrywamy Transformisę.
Tylko znowu nie nagraj długiego, <laughs> bo ci potnie to YouTube.
Właśnie, co do ostatniego odcinka, to mi pocięło troszeczkę.
I są dwa pierwsze odcinki.
Właśnie.
Pip, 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 pip.
No.
Ha! <laughs> Co jest? Połączenie z serwerem zostało przerwane.
Szybko. Dobra, nie.
Już! Papier. Już. Co ja zrobiłem? No nie! Wyszłem na Soulisie, ja dole.
No dobry się weszedł, jaki typ. Jaki ty mądry. No bardzo, jak Saumak. A my tu gramy, a to gdzie ty jesteś? Aha, bo ty...
No już, loguję się. Tak, tak.
Nexi opuścił grę, kurde, no spadłem. No, a taki jestem pro.
Dlaczego? No nie wpisałem! No co to jest kurwa za gówno?
Nexi ma problemy techniczne, no.
Napisz im.
Nexi ma problem.
No, szary ekran, czekaj. No, ciekawe, czy mnie Sora. Ciekawe, czy mnie z tą kartą vloguje. Michael Jackson.
Ale się chwalę.
No i dupa!
Ktoś się w szkole się spyta, nagrywacie ktoś.
Dupa! Dupa!
Nagrywacie ktoś, no. Coś, to ja powiedziałem.
Jak zrobić cięcie?
Na YouTubie.
Czekaj, ja wyłączę, ja zrobię cięcie i zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem. Dzień dobry. Skąd to Boeing? Weź wypierdalaj.
<laughs> Co?
Boeing tu przylazł.
<laughs> Boże, Chmielek. Pozdrawiamy Chmielka.
Kamila Chmielewskiego.
<laughs>
Który ma mordę jak sklep.
Ale ja nie. Co?
Który ma mordę jak sklep.
<laughs>
Bum, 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 klep.
W opisie będziecie mieli... Bo nie. Zapraszajcie go na Facebooku.
Aha, już utknąłem chyba. A nie. Trzeba się potrafić z serem spinać.
Ej, ale da się po wodzie.
No nie! <laughs> Zużyłem!
Jest!
Nie.
Ej, czekaj, bo proszę.
Ta, bo ci uwierzę.
My tu nagrywamy. No Boże! Ja z Nexim już nagrywam. A i tak, czekaj, pewnie wzrośnie oglądalność troszeczkę. Przez te reklamy. <laughs> Reklama. Reklama. Nexi.pl. Ej, ktoś coś od ciebie chce. Odpowiedz. Tak nieładnie.
Już.
Ortografię poziom hard.
Codziennie.
Codziennie jakiś filmik słucham.
Jaki to jest nob? Jaki to jest nob?
Co on robi?
No kurwa, ja wiem.
Ona.
Masz.
Do kanału? Do czego ona chce linka? Ej, dobra, teraz widzicie mój kanał. Okej, oni widzą, co to ja robię. Muszę skopiować. Mój kanał.
No jaki to jest nob? Nie ogarniam.
Podajemy linki do swoich kanałów. No jaki mądry szaman. Pchamy to, chłopaki. Dobra. Ej, co? Dobra.
Sorry, nob.
O, fajna mapka. Skalmar. Ej, co to?
Zjebał się Skalmar.
<laughs> Ej, u ciebie to się to tak zepsuło?
No, Skalmar się zjebał i się nie da zrobić.
<laughs>
Ej, bo ona czego? Ma tą umiejętność, że kasuje to wszystko się.
Cheater! <laughs>
Ona to zjebała.
Ale da się przejść przecież, co ty gadasz?
Da się, ale kurwa. Zepsuła.
Dobra, piąty.
Dobra, blisko było. Ej, no spamują mi!
Oho, zima. Dobra, nie będę cipa i odpiszę.
Hej, nagrywam. Napiszę.
Czemu ona mi napisała serduszko?
Znaczy mi też tak samo. Chuj.
Chuj, ja już mam.
Lubicie. Klocuch 12 XD.
A jakby ta chmurka mogła się tak rozpruć.
Co rozpróć?
Ta chmurka jakby się mogła tak zniszczyć. Ła!
To tak jak Unturned. No pszam.
Rasista! Zielony rasista. O! Paja na chmurce jestem.
Fajnie masz. Sera nie wziął.
<laughs> O, dziękuję!
Masz kostkę.
Bardzo dziękuję.
Tak?
<laughs>
Ej, tam też... O, dobra.
Daj fafo.
Dacie radę?
Pytanie. Ja nie umiem się spitać. Ja nie umiem się spitać.
Nie ma Fawo. Macie żaby. I kurde to...
Dobra, wiem. O, mama! O, mama! O, mama, mama, mama!
Der.
Kto to jest Derp? Zacznijmy od tego.
Coś na pewno.
Taki dał żartownisz z niego. Downownisz. Zeks.
<laughs>
<laughs> Pamiętasz szarpnówkę? Zeks.
Jeśli pamiętacie szarpneskę, to pozdro.
Pewnie mi wiem, czemu mi nie wstawiło, bo je wyzywałem. Dobra, czy lubisz tę mapę? Tak.
Tak, oczywiście.
Wszystkie mapy lubię, bo nie chcę, żeby je usunęły. Transformice'y.
A, żaba. O!
Ła!
Bomberman!
Ej, patrz, ale to trudne.
No po prostu bardzo. No bardzo trudne, no bardzo, no po prostu.
No patrz! Ktoś umarł. Kto tu umarł, to pedał.
Nie. Jej!
Jest! Dobra, wlazłem jako piąty.
Ej, Robert, ej, Robert jest.
Hobert, nie dodawaj go!
Dobra, no nie na odcinku.
A macie?
Co to?
Jukaju.
Aha, bo tu tędy trzeba. O kurde, no o.
A, jukaju. A, jukaju.
Na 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 nada.
Czemu te bańki przenikają przez to?
Aha, no, ile już nagrywamy? 6 minut, ale dużo nagrywamy, stary. Ale powiedz ludziom, co to jest derp.
U mnie
Powiedz ludziom, co to jest derp. Powiedz.
derp to taki, no po prostu człowiek ułomny, ten co ma taką twarz, no na przykład,
Nie, kurwa. Maciek z klanu, kurwa.
no Maciek z klanu, to to jest derp, proszę.
Takiego kurwa Maćka z klanu teraz stawię. Obróbka super.
Właśnie na miniaturce może.
<laughs> Nie, Dorian mi miniaturkę robi.
<laughs> Maciek.
Ciekawe, czy zrobi.
Kto?
Dorian. <laughs> Co kurwa odprawia?
<laughs> Co?
Co on odprawia? Kiedy Terraria? Kurwa.
<laughs> Nie nagrywaj tutaj tylko...
Wtedy. <laughs>
Ktoś coś napisał na Skype'ie, zobacz.
Nie.
O! <laughs> Okularnik.
Ej no, bo kończymy zaraz to, bo nam znowu podzieli odcinek.
<laughs> Okularnik.
Maciek z klanu.
Okularnik. Dobra, do twojej nory.
Dobra, patrz. <laughs> Okularnik. <laughs>
Ty będę miał ST. GG.
O, dam komuś liścia. Kto chce liścia? Boeing, masz liścia, ty podrobiony chmielku.
No i właśnie.
<laughs>
<laughs>
Pantera! Pum! <laughs>
Jak on skacze.
Daleko. Daleko zabiegła. <laughs> Boeing. <laughs> Jaki?
What?
Co on odpierdala?
Jak to wygląda? Boże.
Wszyscy do mojej nory wlazi. O, lecimy do norki Nexi.pl.
Biedny, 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 biedny okularnik.
Pozdrawiam Rawela.
My też. Pozdrawiamy. No kurde, ktoś wyszedł do okularnika.
Że kazała iść do mojej nory.
No, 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 pozdrawiamy. O dobra, no to ja wam tutaj utrudniam życie, no macie. Chyba nie utrudniłem.
Wchodzi się do tych, co nagrywają.
Tak.
Co?
Chodzi się do tych, co nagrywają, a nie do jakichś blue sumanów. O kurde.
O kurde, dobra, ci co ci.
A, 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 T, D, T, D, D. O! O, w dupę! Co za ułomy! Ułom! Gówniany ułom.
Masz balona, nie płacz.
Dobra. Helping, delping.
Kto ST?
R07.
To fajnie.
Pozdro. Daj bałona.
Ja nie widzę tego, bo nie mogę zobaczyć.
No daj bałona. No daj bałona! A ty ciul jesteś głupi. Ale
Czekaj na Nexiego.
ty ułomny człowieku.
Fider. No kurde, no.
A ty ułomny człowiek.
Sam tego nie umiem przejść. No kurde.
Ty ułomie. Kurwa.
Tepam się.
No szybciej, ty ułomny gówniaku.
Masz balona, nie.
<laughs>
<laughs> Masz balona i nie płacz. I masz jeszcze ognisko.
Dobra, czekaj, walnę pianką.
Walnij ją. Tak. Dobra, skończymy tą rundę i kończymy. O Boże. Dobra. Bo znowu
Ej, no bo 11 minut!
Ja mam 14.
Co kurwa? Ej, wiesz, że ci potnie.
Fajnie. Ej, dobra, kończymy?
Dobra.
Dobra. Pożegnajcie się z YouTube'a. Dobra, to żegnamy się, tak?
No.
Dobra. Komentujcie, subskrybujcie.
Łapkujcie, dajcie wyświetlenia.
No, tu macie linka do mojego kanału. To będzie w opisie. No.
Ja też snajpuję. O, masz linka.
No.
O, bo. Dobra. No to co, kończymy.
No.
Cześć.
I can't stop.